Przestań się wygłupiać. Zgadzam się, koniec żartów. Chcę koktajl. Koktajl? Jasne, mam już prawie wszystko gotowe. Tylko mi nie przeszkadzaj. Znam tyle przepisów, zaraz zrobię moje arcydzieło. A ja zrobię bardzo niezwykły napój. I nie byle jaki koktajl. Najpierw przygotuję pyszne lizaki. Do tego potrzebuję kilku kolorów syropu. Następnie do gotującej się wody należy dodać sporo cukru. Czekam chwilkę, a następnie dodajemy powstały roztwór do syropów. Trzeba wziąć patyczki, przymocować do nich specjalne spinacze i zanurzyć patyczki w roztworze. Bardzo ważne jest, aby patyczki nie dotykały dna szklanki. Pozostaje już tylko czekać. Dziewczyny, obudźcie mnie, kiedy będzie gotowe. Pewnie. Słuchaj, dziadku, mógłbyś podać mi truskawki? Jasne, nie ma sprawy, szefowo Samanto. Oto twoje owoce. Emma, nie musisz tak krzyczeć. W czym jeszcze mogę pomóc? Lepiej nie przeszkadzaj, śpij dalej. A ja zrobię koktajl, który będzie składał się z rozgniecionych truskawek i Sprite'a. Ważne, żeby to dobrze wymieszać. No i proszę, pierwsza warstwa koktajlu gotowa. Przechodzimy dalej. Teraz potrzebuję troszkę pokrojonego mango i lodu. Wszystko to również należy dobrze posiekać w blenderze i wlać do szklanki jako drugą warstwę. Trzecia warstwa będzie niebieska, zrobiona z jagód. Zostało tylko ozdobić kawałeczkiem cytryny. Co to? Dziadku, wyłącz ten budzik! To straszne! Dziewczyny, przepraszam, nie wiedziałam, że jest taki głośny. Tylko spójrzcie, udało mi się! Samodzielnie zrobiłem lizaki. Teraz czas użyć ich do koktajlu. Najpierw trzeba zanurzyć brzegi szklanek w cukrze. Następnie włożyć lizaki do środka i zalać je Sprite'em. Tadam! No i proszę, koktajle gotowe. Emma, tylko ty jeszcze nie zrobiłaś koktajlu. No dalej, zaczynaj. Tak, rzeczywiście muszę przyspieszyć. Im większa szklanka, tym więcej słodyczy może pomieścić. Najpierw będą pianki. Potem skittlesy. A potem jeszcze więcej lodu. No i proszę, podstawą koktajlu będzie ta jagodowa Fanta. Moja ulubiona tak przy okazji. Wspaniała. Dorzucę też trochę kolorowych żelków do dekoracji. Jeśli będą w kształcie morskich stworzeń, będzie jeszcze fajniej. Jane, wszystko gotowe. Czas wybrać zwycięzcę. Wszystkie koktajle wyglądają bardzo apetycznie. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Niech będzie koktajl Emmy. Są w nim żelki. To niesamowite, uwielbiam to. Zobaczmy, co ma dla mnie szefowa kuchni. Niezwykły, ale spodziewałam się czegoś więcej. Została tylko ta chemiczna mieszanka od profesora. Mam nadzieję, że się nie zatruje.
To jest po prostu niewiarygodnie pyszne. No i kto wygrywa? Oczywiście, że ty. To najsmaczniejszy koktajl, jaki kiedykolwiek piłam. Wiedziałem, że moja wiedza naukowa pomoże mi wygrać. W drugiej rundzie chcę, żebyście przygotowali mi lody. Muszę spróbować tego syropu. Jakiego syropu? Ja chcę lody! Będziesz miała lody. Łatwizna. Trzeba było od razu mówić. Od czego by tu zacząć? Chyba zacznę od zrobienia samych kulek lodów. Wszystko z pomocą chemii oczywiście. A następnie użyję syropu czekoladowego do ozdobienia pojemnika i samych lodowych kuleczek. Można też użyć kolorowych posypek. Im więcej, tym lepiej. Ale czegoś mi tu brakuje mimo wszystko. Już wiem. Skittlesy! Idealnie. Nawet o tym nie myśl, weź lepiej te cukierki. Dziękuję, z nimi będzie jeszcze lepiej. Cukierki nabiję na wykałaczki, żeby potem ozdobić nimi lody. Wiem! Mogę użyć Skittlesów jako nadzienia do lodów. A same lody zrobię z Fanty. Każdy będzie miał specjalny smak. Teraz lody należy jak najszybciej włożyć do zamrażarki, aby stwardniały. A ty, szefowo, co przygotowałaś? Właśnie szykuję. Zaczęłam od roztopienia białej czekolady w rondelku. Następnie dodałam do niej kolorowe barwniki. A potem wszystko wymieszałam. Właśnie tak. Ostrożnie i równomiernie.
Okay.
A teraz zanurzę balon w tej mieszance. Dokąd ona idzie? I gdzie jest lodówka? Tutaj. Muszę włożyć do niej mój balonik. Zamierzam podać lody na biszkopcie. Zobaczcie, jakie ładne. Emma, nie potrzebuję już twojej lodówki. Możesz ją zabrać. A teraz muszę podgrzać troszkę syropu karmelowego. On sprawi, że moje danie będzie ładniejsze. Teraz na lody należy położyć czapeczkę z czekolady. Fajnie byłoby też udekorować moje danie owocami. A wierzch polać gorącym syropem karmelowym. Co tak patrzycie? Zazdrościcie mi? Emma, wkrótce twój mrożony napój gazowany będzie nie do zjedzenia. A i rzeczywiście, moje lody też są gotowe. Wyglądają naprawdę ładnie. Dobrze, no to zaraz się przekonamy, które lody są najlepsze. Zacznijmy od twojego arcydzieła, Emmo. Pyszniutkie. Bardzo się starałam. Przejdźmy dalej, zobaczmy, co tym razem przygotował profesor. Spróbuję.
I jak? Dobre? O tak, świetny pomysł. Zarówno pysznie, jak i ładnie. Jestem zachwycona. Ale przede mną jeszcze arcydzieło szefowej kuchni. Danie Samanty wygląda najfajniej. I smakuje też najlepiej. Mamy tu wyraźnego zwycięzcę, Samantha. Przeszłaś samą siebie. Chcę, żebyście tym razem zrobili dla mnie babeczkę. Babeczkę? Jasne. Co prawda nigdy wcześniej nie miałem z nią do czynienia. Ale znowu moja wiedza naukowca mi pomoże. Zrobię bazę do babeczki z moich roztworów. O, a kola przyda mi się do zrobienia kremu. Wystarczy wlać ją do kolby i wymieszać z moim roztworem. Właśnie tak. Oj! To dopiero bomba! Kurczę, tego nie przewidziałem. Nie jestem jednak pewien, czy to coś jest jadalne. Ale musicie się zgodzić, że moja babeczka wygląda bardzo nietypowo i zabawnie. Dodam jeszcze troszeczkę posypki. No i co, dziewczyny, jak wam się podoba? Co tak siedzicie? Dlaczego siedzimy? Ja już włożyłam babeczki do piekarnika. A ja jeszcze nie. Nie mam foremek. Chociaż użyję puszkę po coli. Fajny pomysł. Moje babeczki są już prawie gotowe. Teraz muszę ułożyć je w kształt dużej babeczki i posmarować kremem. Ten krem będzie podstawowym. A na wierzchu dodam jeszcze jeden kolorowy krem. Użyję go do zrobienia tęczowej fryzurki. Nie możemy zapomnieć o śmiesznej buźce. No zobaczcie, jaki słodziak mi wyszedł. Rzeczywiście fajnie. Moja babeczka też jest prawie gotowa. Aj, jaka gorąca! To okropne! Oczywiście to przecież puszka z piekarnika. To był wypadek. Nie odwracajcie mojej uwagi. Muszę jeszcze udekorować babeczkę bitą śmietaną, czerwonymi gwiazdkami i żelkami Haribo. A dokładniej i jednym żelkiem Haribo. Nie mam więcej. Nie wiem, kto je zjadł. Jane, co ty na to? Próbuj. Emma, zaczniemy od twojej babeczki. Można ją też pić przez słomkę, ale ekstra. Zgadzam się. Super pomysł, co? Tylko że ja nie daję rady pić tego przez słomkę. Wolę jeść widelcem. Pyszne. A co tam przygotował dla mnie profesor?
Fu, co to ma być? Sam nie wiem, ale miałem nadzieję, że będzie dobre.
No.
A czym Samantha chce mnie zaskoczyć? To genialne! To kolejna wygrana profesjonalisty. Oczywiście, jestem przecież mistrzem. Nie to co niektórzy. Na pierwszy posiłek chcę, żebyście zrobiły dla mnie pączka. Wow, jaki piękny! Zrobi się. Babcia jest zawsze gotowa, aby zadowolić swoją wnuczkę pysznymi smakołykami. Zrobienie pączka jest bardzo proste. Wystarczy tylko włożyć kawałek ciasta do specjalnej maszynki. A żeby zrobić dużo pączków, trzeba mieć dużo ciasta.
Awesome!
Ja zrobię to samo, tylko moje pączki będą kolorowe, takie jaskrawe. Wszyscy jesteście tacy powolni. Moje półprodukty do pączków są już gotowe. Teraz czas na zanurzenie ich w czerwonej polewie. Najpierw wyciągnę je na pergamin. A teraz zanurzam je po kolei w polewie.
All right, all right, all right.
Spójrzcie tylko, ile ładniejsze są te pączki. Teraz nadszedł czas, żeby dodać trochę białego lukru. Tak będzie jeszcze lepiej. Rączka, gdzie jesteś? Potrzebuję twojej pomocy. Dobra robota. Najwyższy czas na mój ulubiony syrop truskawkowy. Trzeba go nalać do strzykawek. Przy okazji strzykawki wywołują u innych dziwną reakcję. Patrzcie. Rainbow, babcia, zobaczcie, co mam. Dlaczego mnie straszysz? Przecież ja już jestem starą kobietą. Babciu, przecież to tylko syrop. Nie musisz się tak denerwować. No to troszkę syropu truskawkowego wyląduje zaraz na pączkach. Nie odkładam strzykawek za daleko. Można nimi w oryginalny sposób udekorować porcję pączków. Mary, to na pewno ci się spodoba. Do dekoracji pączków wystarczy najzwyklejszy cukier puder. A moje pączki są ładne i bez dekoracji. Ale fajnie będzie, gdy dodam do nich jakiejś kolorowej posypki. Muszę tylko otworzyć ten głupi słoiczek. No dalej, dawaj! Aj! Co ty zrobiłaś? Bez urazy, nie chciałam. Ale teraz też jesteście smaczne. Zostało mi nawet troszkę posypki na pączki. Mary, czas wybrać, czyje pączki smakują lepiej. Wszystkie są takie ładne. O, Wednesday zrobiła coś ciekawego. Bardzo oryginalna dekoracja.
Ojej, te pączki są pyszne! Można też je polać syropem truskawkowym. Ekstra! Zobaczmy, co przygotowała babcia. Te pączki wyglądają dość zwyczajnie. Mi tak też smakują. Chciałabym coś bardziej oryginalnego.
Oh no!
Zostało jeszcze spróbować pączków Rainbow. To jest pyszne! Rainbow i Wednesday zrobiły naprawdę smaczne pączki, ale Wednesday chyba bardziej się postarała i jej pączki smakowały lepiej. W drugiej rundzie chcę, żebyście zrobiły dla mnie makaron. Mówisz, masz. Wiem, jak gotować makaron. Okej, przygotuję. No to czas zaczynać. Najpierw musimy ugotować porcję spaghetti. Już czas, ale najpierw trzeba sprawdzić, czy woda jest wystarczająco gorąca. Nie zrobię tego sama. Po co, skoro jest rączka? Wejdź do garnka i sprawdź wodę. Teraz widzę, że woda jest idealna. Można w niej zanurzyć spaghetti. Okej, gotowe. A ja nie chcę używać makaronu kupionego w sklepie. Wolę zrobić go sama. Mam wszystko, co mi jest potrzebne. Trzeba zacząć od mąki. A psik! Na zdrowie! Dziękuję. Prawie rozsypałam całą mąkę. Do mąki trzeba wbić jedno jajko, a następnie zamienić tę masę w ciasto, które dzielimy na małe kulki. I każdą z nich farbujemy na inny kolor. Wtedy otrzymamy kolorowe spaghetti. Właśnie w ten sposób. Następnie każdą kulkę trzeba rozciągnąć, a potem wszystkie wałeczki połączyć i pokroić w paski. Wyszła mi prawdziwa tęcza. Wałkujemy i kroimy. Obtaczamy wszystko w mące i wrzucamy do garnka. Domowy makaron zawsze smakuje lepiej. Nawet kupione w sklepie spaghetti można zrobić z miłością.
Okay.
Kurczę, moje okulary zaparowały. Prawie nic nie widzę. Czy dobrze nalewam ketchup? No podpowiedzcie mi. Babciu, sama zobacz. O nie, chyba troszkę przesadziłam. Spodobał mi się pomysł Rainbow z farbowaniem makaronu, ale po co robić go na kolorowo? To okropne. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Makaron powinien być czarny i można go zafarbować atramentem z kałamarnicy.
Prawie gotowe. Potrząsamy. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co mi wyszło. Nawet zwykły ketchup wygląda o wiele fajniej na czarnym makaronie. A kompozycję można dopełnić żelkowymi oczami. Rewelka. Wednesday znów chce wszystkich postraszyć. Nie to co mój makaron. Jest kolorowy i bardzo uroczy. Mary na pewno go pokocha. Wednesday, znowu zrobiłaś coś strasznego. Mam nadzieję, że ten makaron jest przynajmniej smaczny. Spróbuję. Fu! Atrament kałamarnicy sprawia, że smakuje paskudnie. Ochyda. Dobra, zobaczmy, co zrobiła babcia. Gdy byłam dzieckiem, najbardziej lubiłam jej spaghetti. To jest pyszne! A co my tu mamy? Rainbow też się postarała. Jakie dobre! Jestem zachwycona! Hurra, brawo ja! Przygotujcie mi tym razem koktajl. Chcę się czegoś napić. Mówisz, masz. Zrobię ci koktajl. Oczywiście, wnuczko. Przecież znasz mnie. Zrobię ci najzdrowszy napój na świecie. Trzeba zacząć od selera. Nie na darmo nazywają go jednym z najzdrowszych warzyw. Jedna sztuka wystarczy, żeby zrobić pyszny koktajl. Swój już przygotowałam. Nalewamy, ozdabiamy i proszę bardzo. A ja swoje smoothie zamierzam zrobić z cukierków Toxic Waste. Trzeba je rozłożyć do foremek, a potem włożyć do piekarnika, żeby powstał z nich jeden wielki lizak. Okej, stawiamy. Ostrożnie. Jakie to będzie pyszne! A podczas gdy cukierki się topią, czas zrobić kilka zdjęć i samej pochłonąć kilka cukierków. O, gotowe! Teraz mnóstwo małych cukierków zamieniło się w jeden duży. W ten sposób otrzymałam smaczne kubeczki. Do każdego z nich nasypię drażetki M&M's, które wcześniej rozdzielę według kolorów. Otwieramy, wysypujemy i sortujemy.
Nice.
Tutaj położę niebieskie, tutaj zielone, a tu żółte. Sprite będzie stanowił bazę koktajlu. Ojej! Zapomniałam, że napoje gazowane mogą tak strzelać. Teraz ja będę miała smak Sprite'a. Ale to nie szkodzi. W żaden sposób nie zepsuje to koktajlu. Na koniec dodam trochę bitej śmietany i kolorowej posypki. Ale rewelacja!
Dorzucamy posypkę. I lizaki. Nigdy nie można mieć za dużo lizaków. Ostatnie akcenty i moje koktajle gotowe.
Nice.
Oh my.
Już? Teraz ja w końcu mogę zrobić naprawdę smaczny i piękny koktajl. Najpierw udekorowałam szklanki syropem truskawkowym. Bazą mojego koktajlu będzie również Sprite. Ale żeby nadać mu ciekawszego koloru, dodam do niego trochę syropu miętowego. Rączka, znowu cię potrzebuję. Podkradnij Rainbow jej śmietankę. Ja też jej użyję. Dobra robota. Bita śmietana będzie idealnym wsparciem dla żelkowego oka. I jeszcze troszeczkę syropu truskawkowego. Mary, wybieraj zwycięzcę. Wednesday, dlaczego wszystko robisz takie straszne? Przez ciebie będę miała koszmary. Mam nadzieję, że ten koktajl przynajmniej jakoś smakuje. O, jest bardzo smaczny. Umieszczenie żelkowego oka jako przystawki to po prostu genialny pomysł. Babciu, znowu zrobiłaś smoothie z selera. Wiesz, że go nie znoszę. Przepraszam, nie będę tego piła. Przejdę od razu do napoju Rainbow. Zrobienie kubeczków z cukierków Toxic Waste to genialny pomysł. Można pić koktajl i oblizywać kubeczek.
All right, all right, all right.
Rainbow, wygrałaś! Gratulacje! Jest! Moje starania zostały w końcu zauważone. Przygotujcie mi sałatkę. Najbardziej lubię sałatkę Cezar. Łatwizna. Ja wiem, jak się robi sałatki.
Okay.
Sałatki? Dobra. Do Cezara trzeba użyć świeżutkiej sałaty lodowej. To ona jest podstawą tej sałatki. Następnie można dodać kurczaka. Kroimy go na małe kawałki. Właśnie tak. Ostrożnie. Układamy wszystko na sałacie. A co to za Cezar bez pomidorków? One też są bardzo ważne. Pozostało jeszcze tylko wsypać troszkę grzanek. Właśnie tak. Sałatka jest prawie gotowa. Trzeba tylko dodać sosu i zetrzeć troszkę sera. Jak apetycznie to wygląda. A ja zrobię coś oryginalnego dla Mary. Zwykłe sałatki to ona może zjeść wszędzie, ale jadalne kwiaty warzywne jeszcze nigdzie takich nie widziałam. Rainbow, ale fajnie wymyśliłaś. Mary chyba jeszcze nigdy nie otrzymała jadalnego bukietu w prezencie. Coś mi mówi, że będzie bardzo zadowolona. Co za koszmar. Rainbow to wcale nie jest ciekawe. Patrzcie, jak trzeba to robić. Nauczę was, jak zrobić buźkę ze zwykłej papryki. Podstawą głowy będzie papryka. W środku będą liście sałaty. Język zrobię z ogórka.
A z oliwek oczy. Nabiję je na wykałaczkę. I gotowe. Wszystko można ozdobić pomidorami. A rogi zrobię z ostrych papryczek. Mary, czas wybrać zwycięzcę. Rainbow, to jest bardzo ładne. Jeszcze nikt nie dał mi bukietu z warzyw. Zobaczmy, jaki jest smaczny. Fu, nie, to zwykłe warzywa. Babciu, to wygląda pięknie. Twój Cezar jest moim ulubionym. Masz ogromną szansę na wygranie tej rundy. Bardzo smaczna sałatka. Wiedziałam, że ci się spodoba. Ojej, Wednesday! Co tym razem wymyśliłaś? Znowu coś strasznego. Może w smaku będzie okej. Tylko nie znoszę oliwek. Fu! No i nie musisz. Zwycięzcą tej rundy zostaje babcia. Zrobiła naprawdę smacznego Cezara. Wiedziałam, że to ja wygram.